Witam was wszystkich, nazywam się Storm Wind. Od nagrania ostatniego odcinka minął co najmniej miesiąc. Seria Rust z NOOBem została wstrzymana w najgorszym możliwym momencie. Jeśli słyszycie jakieś stukania, hałasy, tak, to jest za mną, w kuchni i przepraszam was za to. Wracając do tematu. Od teraz zacznie się nowa era. Era jedynie z najbardziej ekscytującymi momentami moich gameplay. Poucinam te najnudniejsze momenty, wytnę zbieractwo. Czasami może się pojawić jedynie w formie krótkiego przerywnika, ale nie będzie się pojawiać tak często. A chodzenie z jednego miejsca na drugie, no jedynie jak coś ciekawego się po drodze wydarzy. Także nie przedłużam już, bo już naprawdę długo trwa ta wstawka i zaczynamy 19 odcinek. Mogę leżeć jako lektor, bo coś z gardłem mi się dzieje, ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten odcinek.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway.
Dzień pierwszy. Naszą przygodę rozpoczynamy na Harbor. Nie, to nie jest Pearl Harbor. To jest inna miejscówka. Sorry, Amerykanie. Kiedy weszłam, zaczęło się porządkowanie, ale nie to jest dla nas najważniejsze. Przepłynęłam wpław ocean i wtedy dotarłam tam. Chwila, gdzie ja idę? Ach, no tak, wtedy zgarniałam konika, żeby łatwiej było mi się przemieszczyć. No przecież. Wróciłam się do starej bazy, tylko nie pamiętam dlaczego. Najprawdopodobniej po Hazmatic Suit bym potem mogła udać się w jedno miejsce. Ale to będzie wspomniane dopiero w kolejnym dniu. Kolejny powrót, ale tym razem sprawdzamy nie check engine, a check tool cupboard. Teraz zbierzmy trochę na amunicję i będę ukontentowana. Teraz odwiedźmy gas station, gdzie mordunia na nas czeka, ale tego to wiemy się za chwilę. Najpierw trzeba zebrać to, co jest najcenniejsze. Oby było tu coś dobrego.
Everything for loot. Amen. A na gas station spotkaliśmy ziomeczka.
Boom, headshot!
That's my boy.
Za kurwa! Co? Ja kurwa tego nie powiedziałem! Tak, na co wykorzystałam nagrywek? Nie tylko dobrodzieja wkurzyłam, otóż obrońców praw zwierząt również. Na gas station szybki recykling i wracamy do tego, co najważniejsze, bo za bardzo drążam się w szczegóły. Potem zbierałam składniki na harbor i udawałam ułana z bagnetem. A nie, szablą, tylko że to jest podróba szabli. W ogóle zauważyliście, że to jest taka półpłoć? Z przodu kasztanowa, a z tyłu jakby obsrana przez ptaki, wiecie.
Płotka.
Później wróciłam na statek i zaczęłam wytwarzać fistę. Co? Dzień drugi. Z Pearl... Przepraszam, z Harbor udaliśmy się prosto do HQM Quarry. A raczej znaleźliśmy się w jego okolicach, gdyż tutaj... Właściwie, co ja tu robię? Na początek wracamy na statek, by potem udać się z powrotem na ląd. Nie pytajcie dlaczego. No, tu mamy powód. Moi drodzy, nie udaliśmy się tutaj na HQM Quarry, tylko udaliśmy się tutaj na Power Plant. A Power Plant, dla tych, co nie wiedzą, słynie ze swojej radiacji oraz zajebistego lootu. W tym przypadku była tu skrzynia z zajebistym lootem, dużo lepszym niż gdzie indziej. Tylko należy uważać, jak wcześniej wspomniałam, na radiację, która bywa niezwykle uporczywa. Żałuję, że nie ma tu nagrania. Naprawdę żałuję. O! Everything for loot. Amen. Tak, dokładnie, zgodnie z dewizą Everything for loot. Przybyłam tutaj, by nie tylko zdobyć paliwo, choć to było takie bardziej przy okazji zdobycie fajnego surowca, ale i również powędrowałam do tego uniwersum, by zdobyć karą klacz dla pewnego zaklętego ducha. Co?
Ciemna jak głębiny.
Był to niezwykle nieoczekiwany zwrot akcji, ale przejdźmy do dalszej części. O kurwa, ale się dojebałem. Czekaj, co? Dobrodziej? O kurwa, winda. I to zawahanie. Halo, kurwa, jak mam stąd wyjść? Wydostańcie mnie stąd, ale już, halo, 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 wydostańcie mnie z tego miejsca, ale już. Co mam, kurwa, zrobić? To wcisnąć tamto? Co? Jak mam wydostać się stąd, no? Drzwiami, kurwa.
Po wydostaniu się z klitki przyszedł czas na skrzynię albo na recykling. W końcu odebraliśmy paliwo, nurkowaliśmy w rurze i zabraliśmy laptopa. I recykling znowu. Teraz na górę pierwszego silosa się udajemy. Potem przyszedł czas
Na najgorszy silos numer 2. Kurwa, tracę życie przez tą masakrę jakaś. Muszę szybko to zrobić, szybko.
Ja pierdolę, jaka chujnia. O! Jednak było warto. Everything for loot. Amen. Uciekaj, uciekaj! Dobra, teraz będzie skrzynia. Na pewno. Co jest, kurwa? Misiek. Obrońcy praw zwierząt zaraz po mnie przyjdą. Naprawdę.
Room clear.
O! Kurwa. Everything for loot. Amen. I tak zakończył się dla nas dzień drugi. Wielkim sukcesem oraz ekwipunkiem pełnym lootu. Dlatego możemy wracać z powrotem na statek. Usmażyć sobie mięsko. Pamiętajcie, by jeść. Pamiętajcie, by jeść i pić. Nie oglądajcie moich filmików bez jedzenia i picia. Nie oglądajcie tego na głodnego. Pamiętajcie o tym. Później zmierzaliśmy ku innemu celu, którym zajmiemy się w kolejnym dniu. Jest to Stone Quarry. Co? To jednak tego dnia jeszcze to robimy? No dobra. Teren wydawał się być pusty. Nie było tam nic interesującego. Zwyczajna pustynia i ekskawator w tle. Dobra, to lecimy. Czas zebrać trochę kamienia. Ale cały czas słyszę coś. Coś biega w tle i w ogóle. O kurwa, dzik. Łe, kurwa. O, dobra. Jeszcze jeden? Tak. Kurwa, ile tego tutaj jest? Ja pierdolę.
Ja w co ja się wpakowałam? Tragedia jakaś. To pewnie pomyślałam, kiedy grałam sobie w tym momencie. O kurwa, czy złażą mi tu te dziady, kurwa. What the hell? Odpalam i... A co to jest? Ja ile tego jest na dole teraz? Ach, ważny czas ich wyeliminować. A kurde, dobra, po nich. Za ten czas wróciłam... Co? Aby przeczekać tą całą falę, poszłam na statek i tam czekałam, aż wydobędę Co? Poszłam obczaić, co tam było w oddali. O, ekskawator. <laughs> Zbieram kamień, jakby było mi go mało. Poszłam zbierać kamień, jakby go było mi mało. No to głębicik! Dobra, padł. Kurde, obrońcy praw zwierząt mnie zaraz zbanują. Zobaczycie, nie będzie tutaj. Panie, przestaw mi go. A gdzie z tym nosem? Dobra, czas zabrać kamień. O kurwa. Everything for loot. Amen. <laughs> Kolejnym celem naszej podróży była Abandoned Military Base. A zmierzałam tam w celu zobaczenia w ogóle, co to jest za miejscówka. I muszę przyznać wam, że spotkałam Wojtka. Kurde, ale potężny taki wyraz. Dwa strzały i pada niedźwiedź. Masakra. No dobra, co to jest? O kurwa, skąd te strzały? I tu was mam, kurde. Jest naprawdę niebezpieczne miejsce. Ale powiem wam, że lód jest zajebisty. O nie, ja stąd spierdalam. Teraz czas na zakończenie czegoś zwana... O kurde! Tomek i przyjaciele. Gdy tak sobie obczajałam pociąg, nagle natrafiłam na coś ciekawego. Tu było pełno paliwa, lecz nie mogłam go zabrać. A szkoda, kurde, bym chciała tak wziąć i mieć dla siebie. Patrzcie, ile tego jest, kurde.
Ale jeśli mogę wziąć to paliwo, to dajcie mi znać. Przyda mi się na później. No nie, znowu on!
Jeszcze jak? Co mam robić?
A potem ten dzień zakończyłam na porządkach i przetapianiu surowców. Niestety muszę przerwać tę podróż w tym niezbyt fajnym momencie. Dlatego widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy to kontynuować. Niestety to już jest koniec dzisiejszego odcinka, także ja się z wami żegnam. To była Storm Wind. Pa, pa i zapraszam do oglądania następnych odcinków. I teraz powiem wam pro tip na sam koniec. Jak chcecie załatwić Bradley'a, pamiętajcie, co najmniej 40 granatów i jeb po nim. A granaty łatwo można dostać, także zajebiście. Teraz, gdy zakończył się 19 odcinek, przychodzi do nas jedno pytanie. Jak się rozpocznie kolejny sezon? Co znajdziemy w kolejnym sezonie? Z czym będziemy się mierzyć? Ale to dopiero się dowiemy po 20 odcinku. To będzie piękny koniec dnia. <laughs>